Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem TheArAregor, a my jesteśmy, moi drodzy, w dupie. Znaczy tak, znaczy w Somie jesteśmy. I tutaj mamy jeszcze jeden panel kontrolny, zauważyłem, który... No, który nam nic nie daje. Raporty, o. Nie to. Dobra, mamy jakieś tam raporty, moi drodzy, my stąd... No, wcześniej żeś wyskoczył, ty teraz wyskoczysz. A my stąd wychodzimy. Tylko... Tam jest czerwono, to tam jest brzydko. Działasz? Nie. Hello. It's me. And you. To nie działa. Czyli mamy tylko jedno wyjście, którym pójść możemy dzisiaj. A jest nią właśnie to. No i kto ci tak pozwolił rozrabiać, co? Rozwala wszystko dookoła. Ja się na to nie pisałem. O nie, nie, nie. Idź morduj innych ludzi. Ja stąd wychodzę. Pa. Dawaj, dawaj, dawaj. <gasps> Działa. Uuu. No i tak jak mówiłem, moi drodzy, jesteśmy pod wodą. A tamte zwierzaczki, o które mówiłem, o te, te takie malutkie to chyba skorupiaki były. Swoją drogą, bo, mówiąc do poprzedniego odcinka. I mogę to dotknąć. To ja chcę, czemu nie?
I'm here.
Ready to let it go yet?
I guess so.
Plenty of opportunity to go zen on the fishes back at Theta.
I'm gonna miss this place.
A ja nie, jak stąd wyjdę, naprawdę nie będę. O ja stąd wyszedłem, o jacie. Dobra, przepraszam. <laughs> Oddaliłem się zbyt.
No, ktoś ma talent do rysowania. Dużo dziwnych rybek. Dużo dziwnych, chorych rybek. E, ja tu żadnej nie widzę. Widzę tylko... A nie, tu pływają nade mną, są dwie. Zobacz, o, są. Znaczy nawet nie dwie. Dostęp przyznany. No to super, ja się cieszę ogólnie. Ho, zapis. Zawsze dobrze, dobrze świadczy. Czego nie rozumiesz? Kto nie rozumie? A komu? Super, dzięki. A kto ty jesteś? No tak, dotykaj, nie wiesz co to jest, no włóż tam jeszcze palec.
What was that?
Nie wiem, ale coś pacnąłeś. Genialny pomysł. A. Dawaj. Niczym szczur. Aż grę przyciął. Ale dobra, idziemy. Niczym szczur. Wentylacji. No już spokojnie, przecież nic się nie dzieje. Tylko idziemy. Say what? Halo? To ja pójdę tędy. Jak ty tam, to ja tu, co? Nie, nie, my się nie musimy zapoznawać, naprawdę, nie, dziękuję. Się czuję naprawdę bardzo dobrze. Kurczę, super. Jak ja nienawidzę horrorów. Naprawdę, ja, te osoby, które lubią grać w horrory, to ja ich podziwiam, że czerpią z tego frajdę. Dla mnie to jest frajda, ale prędzej katorga. Oglądać horrory to jest genialna sprawa, to one są tak zabawne, ale grać, nie? Super, co to jest? Mogę to uruchomić, żeby to wszystko zrobiło zapis, yeah! Gdzie jest ten stworek, który ma mnie zabić?
Pup. Mogę tu wejść? Mogę wejść w każdym momencie. Zarąbiście. Co to jest? A, wy pobieracie energię z wnętrza ziemi. Dobrze jesteście. Prysznic. Oj, przepraszam cię, krzesło, nie chciałem. O, much better. Karteczka! Nie dotykać wycieku żelu strumień. Aha, ja się w tym wykąpałem. Super. We have a problem. To jest robot.
Hey, can you hear me?
Nie wiem, co ty robisz, ale... A, przestań, przepraszam. Już naprawiam. Ojcz. Nie działa. Mogę to wczepić gdzieś indziej. No. Ty jesteś martwa. Czemu roboty mówią ludzkim głosem? Stan gotowości. No to uruchom. Niech się stanie światłość. Dobra. Co to jest? Ręczna sekwencja... Aha, super. Pip. Pip. A, pip. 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 Lecimy! Uuu. Kontrola lotów, jesteśmy gotowi do wyma... Gdzie my tu jest celownik? A co się tam stało? To jest ten reaktor? Lizbona, Portugalia, Hiszpania, strefa delta, strefa... Strefa... Ty! Ty, coś tu działa!
Oh, what is... What, what's happening?
Hello? Is there anyone there?
No, ja jestem.
Hey, hey, can you hear me?
I hear you. Uh, Absalom, what's going on?
Uh, I, I have no idea. I, I just sort of woke up here.
In the room right now?
Uh, it, it was, it was like a, a seat with a helmet.
Is that right? Uh, what's your name?
I, I'm Simon Jarrett.
And what do you... Ah, oh, signal... Ah, damn relays. Where are you now?
Uh, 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 someplace dealing with electrical power. I, I'm not sure if it's a plant or a transformer. Uh,
Yeah, you're probably in the thermal plant somewhere. You want to go upstairs to the comm center. It's the room with the dome ceiling.
uh, hey, look, look, this place is not... There's something seriously wrong here. Hello?
I'm sorry I didn't catch that. We lost another relay. Just listen, head for the comm center upstairs. I'll wait here.
Super. Będę czekała. Super, to może sama się tam przejdziesz. Nie zdziwiło cię dziwne, jedna tylko miejsce działa, a reszta nie działa. To nie jest trochę dziwne? Co? Jest to w huk dziwne. Powinni się tym zająć. Dobra, moi drodzy. Ja tam nie chcę iść. Cieplutko. Zajebiście. Yy, ciśnienie, zasilanie, czas awarii. sto czterdzieści trzy dni. Sporo to nie działało. Ten, bo ja chciałbym... Dyk, nie? Pararararara, długo to nic nie działało. Teraz wędruję sobie sam. Nie działasz, nie działasz i nie chcesz zadziałać. Ja wiem, co się tu stanie. Przytuli mnie ktoś za chwilę. Ja to wiem, bo to wiem, bo coś jebło mi na łeb. Czekajcie, założę drugą słuchawkę. <laughs> Masz better. Mogę na górę? Ty mogę. No kurwa! Co się dzieje? Mojej postaci serce zaczęło bić. Kurwa! Nie! Nie, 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 nie. Ja się nie bawię z tobą, nie.
Co to jest? Ja wiem, gdzie mamy iść, lecz ja nie chcę iść se tam. Co to jest? Wygląda to mniej groźnie niż w Obserwerze. Eee? Ponoć tą grę tworzyli twórcy Amnezji, więc ja się spodziewam wszystkiego, ale... Eee? No ale na pewno ma to siłę. I... Ja nie tutaj miałem przyjść? No, no nie. A gdzie miałem iść? To idzie w moją stronę. To idzie w moją stronę. Pojebany jakiś. Wajcha w dół! Ała! No. Wziąłem wajchę w dół. O! Sam się, żem uszkodził. A przynajmniej się pozbyłem tamtego czegoś. Światło, ekstra. Ej, to nie było takie źle. O, tyknijmy. To mnie chyba leczy. To mnie tak, to mnie leczy. Co to jest? Procedura blokowania jest... Uuu. Hehe, zaloguj, super. Mam wpisać jakieś dane. To jest zamknięte. Epicko.
Co mogło pójść nie tak? To jest zejście. To jest wejście. Tu są pary drzwi. I... O, to działa. Halo? Gdzie jestem? Terminal. Ale nie działa. A ty żyjesz? O kuźwa. Ty zabiłeś? Jakaś zmowa robotów jest? Kartonem w nich rzucę, co takie. Huh, łap. Jest tu coś, co mi może pomóc? Ha! Nie ma tu nic. Dobra, bang bang. Easter eggi jakieś? Może coś? O, cześć!
Oh God, he's dead? He's dead.
Nie żyje. O, identyfikator. Karl zero siedem dwa dwa. Yy, ja to wpiszę tam. zero siedem dwa dwa. Wiem, że oni mogą przez to łatwo przejść, ale dobra. zero siedem dwa dwa. zero siedem dwa dwa. I D, proszę o wpisanie. Yy, no zmień. Yy, zero siedem dwa dwa. O, no. Aha, to numer jego piszę mu na plakietce i tam można jego pocztę przeczytać. Zarąbiście. Eee... Okej. Menadżer zasilania. Uuu, to za chwilę. Załoga. Uuu, niedostępne zasilanie. Zamknij jedną z potrzebnych sekcji, aby przekierować moc do centrum łączności. Jedno jest na lewo i jedno jest przede mną. Mogę iść przede mną i w lewo. I tam pójdziemy. Przede mną i w lewo. M- magazyn.
Przede mną i w lewo mam się udać. I magazyn jakiś otworzyłem. To coś jest? Nie, nie. Tędy ja przyszedłem. To to jest zła opcja. Góra jest... Eee, to jest centrum. Przede mną i w lewo. To się trzęsie. Przede mną i w lewo. To jest w lewo. To jest w lewo. Mamy healing, to ja nie chcę takich rzeczy. Co to jest? E, przeciążyliśmy system i pociągniesz dźwignię, nie będzie odwrotu. Obyś miał ku temu dobry powód. No, mam. Śmierć. No to wajcha w dół. Hmm. No, inżynier ze mnie jest trochę beznadziejny. Ten chujek tu przyszedł. A gdzie idziesz? Idzie tu do mnie. Ja się muszę dostać tam. Wszystko jest chińskie. Albo japońskie. Idź, idź. Jedź, mnie tu nie ma. Chłopie, ja nie wiem, o czym ty gadasz. Gdzie on jest? Chodź tu. No chodź tu. Nie, jest na prawo. Gdzie on jest? Tam jest. On tu wraca.
Jest, zobaczcie. Dupę jego poglądam za chwilę. Ale jesteś brzydki. Uch, ale to tak brzydki. Góra jest zamknięta. Ja górę muszę otworzyć. Ty, on tu wraca. No chyba nie. Góra została otwarta. A on tu idzie. Ale storage się otworzył. Szybko odpalamy wam, żebyście sobie mogli przeczytać. Czy jest coś tu dla mnie? Nope. Nie wiem, co to jest, ale biorę to. Nie, to coś ważnego było. To chyba ważne jest. Gdzie on idzie? He. Idzie sobie? Poszedł w lewo, my musimy szybko na górę. On się cofnie za chwilę. Dobra, on sobie tam poszedł. Nas chyba tamto miejsce nie interesuje, nas obchodzi góra. Zamknij to, zamknij to! Ło, pitol się! Ha, fuck you, bitch! Woo! Oh. Super! <laughs> Gdzie my jesteśmy? Um, wszystko ja otwieram, ja to będę później czytał. Po tym odcinku od razu. Ty, ale już mi się podoba ten horror. To jest połączenie. Europa, no to, to, to wiem, jesteśmy gdzieś na oceanie. Ehm, dobra. Tak, przywróć pliki. O, oczywiście, że tak.
Jonesy, how's evac coming along?
We got
We need to move, but we can't leave the plant without supervision. Adams decided to leave Amy, Asaro, and Kalsanka to execute the automatization process.
And I bet they're thrilled about it.
I just wanted to let you know we're on schedule and I'll talk to you tomorrow.
All right, I'll pass it on to Volchek. Jonesy, lovely morning for an evac, am I right?
It will do. I wanted to introduce you to Amy and Cal. They'll be doing the talking as soon as I leave for Theta. Say hello.
Hey, Theta.
Hello.
Hey guys, I'm Peter Strasky, dispatcher at Theta. Just let me know if there's anything I can do to help.
I suppose that's it. I'll see you real soon, when we arrive.
All right, Jonesy, have a safe trip.
Hey, hello, Theta?
Upsilon, what's up?
We could really use direct contact with Heather. I mean, uh, Site Service Engineer Wolchek.
Direct links are almost impossible to establish. The Lumar relays are basically junk at this point. You can send messages via the comm center. If you want, I'm pretty much always here, ready to relay anything by hand. I, I know it's a shitty system, but it's all that works right now.
All right, we just have to make do. Catch you later.
Coś tu jest nie tak.
Hello? Peter, was it?
I'm here. What's up?
We're getting out. I just want to tell you that I'm going to seal the comm center now, so this is definitely the last you'll hear from us. If we don't show up in the next couple of hours, send in the cavalry.
Hang on, what's happening? It's still the same plan, right?
Yep. We'll head for the shuttle and ride it directly to Theta.
Okay, good. I'll rally the troops for a welcome party.
That's what I like to hear.
No, oby się udało przejęcie. Dobra, moi drodzy. Mm, jedyne co nam tutaj zostało, to możemy się uleczyć i uruchomić sobie całe narzędzie komunikacyjne, ale co zrobimy sobie w kolejnym odcinku. Na razie to tyle. Trochę pobawiliśmy się z naszym stworkiem. Jest genialny, podoba już mi się on, bo jest taki głupiutki, taki słodziutki. Nie to, co, co, nie to, co w Obserwerze, bo tam był naprawdę mądry Andrzej, tam było ciężko. A tutaj jest taki fajny, głupiutki, już mi się podoba on. Możemy jeszcze zejść na dół, ale to może później. Ale dobrze, na razie dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zachęcam was do komentowania, lajkowania, subskrybowania i zapraszam na więcej odcinków z Somy. A na razie to wszystko. Adios!